Teraz przygotuję dla Państwa filety z sandacza w białym winie. Oto one, dwa wielkie filety z tej jakże szlachetnej ryby. Tu w miseczce mam posiekaną szalotkę, tutaj czosnek i liście laurowe, to są żółtka, to masło, to creme fraiche, czyli śmietanka lekko kwaśna, białe wino, biały pieprz, biała sól, biel łodzi. Wszystko się cudownie komponuje. Wino już wlałem do garnka, teraz dorzucam do tego szalotkę, liść laurowy i czosnek. Czosnek może być w łupkach, bo to i tak potem będzie przecedzone, więc chodzi tylko o to, żeby swój smak oddał wywarowi. To się winno zagotować, dopiero jak się zagotuje, położę na tym drugie naczynie do gotowania na parze z kawałkami fileta. Na szczęście mamy trochę czasu, bo ta spektakularna winda, która zabierze nas za chwilę, jeszcze nie idzie do góry. Pokrywka nieco podskakuje, to znak, że można już włożyć tutaj kawałki ryby. Ja nic z nią nie będę robił, tylko odrobinę oprószę ją solą i oczywiście za chwilę przykryję. Ona nam się tutaj pięknie w tym winnym aromacie na parze za chwilę udusi. Widzą Państwo, to nie jest śluza, lecz winda do wyciągania łodzi. Sandacz jest bielutki, ugotowany, proszę spojrzeć. Teraz go odkładam, przykrywam, żeby nie stracił temperatury. I kolejna rzecz, którą muszę zrobić, to przecedzić sos. Przecedzić sos, ta cebulka, szalotka, czosnek, liść laurowy, one oddały smak wywarowi, nie będą już do niczego potrzebne. I teraz wstawiam to z powrotem na ogniu, zwiększam ogień maksymalnie, żeby odrobinkę to odparowało i dodaję do tego najpierw nieco świeżego masła. Hen tam w dole widzimy miejsce, gdzie byliśmy jeszcze parę minut temu. To naprawdę niezwykła rzecz, tak się unosić z łodzią w górę. Tutaj sytuacja dojrzała do kolejnych kroków. Masło się rozpuściło, sos się nieco zredukował. Muszę teraz to wszystko dość obficie przyprawić świeżo zmielonym białym pieprzem i dodać do tego creme fraiche. Cały czas mieszając, sos musi zgęstnieć. Śmietanka do środka i mieszam. Sos gęstnieje.
Nieodwołalnie wyjeżdżamy już z tej niezwykłej windy, ale może dzięki temu będą Państwo mogli lepiej skupić się nad tym, co mamy na talerzu. Teraz muszę sos zagęścić żółtkami. Najpierw nieco dodaję gorącego wywaru tutaj do żółtek i wszystko dokładnie mieszam, żeby żółtka się nie ścięły. Teraz można żółtka wlać do sosu i bardzo energicznie cały czas mieszając trzeba sos podgrzać do momentu zgęstnienia, nie dopuszczając do zagotowania, żeby się te żółtka naprawdę nie ścięły, to byłaby katastrofa. Sandacz może znaleźć się na półmisku. Bardzo delikatnie trzeba go brać, bo to ryba delikatna i filet bez ości, żeby się nie rozpadł. Proszę spojrzeć, jaki piękny. A za chwilę będzie jeszcze piękniejszy, bo oto ten kapitalny winno, żółtkowo, cebulowo, czosnkowy sosik z dużą ilością białego pieprzu. Proponuję się jeszcze temu na koniec przyjrzeć. Piękna nigdy dość. Sandacz w winnym sosie podprawionym żółtkami i śmietanką. Ja się już muszę z Państwem pożegnać, choć przede mną jeszcze wiele kilometrów podróży. Kanał Marne-Ren ciągnie się i ciągnie. Ważne, że kierunek cały czas słuszny. Na zachód, na zachód, jeszcze raz na zachód. Drodzy Państwo, znikam w tunelu. Jeśli tam na końcu coś jest, to może zobaczymy się za tydzień.